Cześć, z tej strony Asia. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, albumikiem. Albumik powstał na podstawie tutoriala Asi Szulik. Asia kiedyś stworzyła taki album na gotowej bazie, layoutowy, też z tej samej kolekcji, której ja stworzyłam, Nice Moments. Ten albumik jest bardzo podobny do tego, który Asia stworzyła. Bardzo mi się ta kolekcja podoba, bardzo mi się ten sam pomysł podobał, więc też, że tak powiem, bardzo mocno się inspirowałam tym albumem. Zanim oczywiście pokażę Wam album, pokażę Wam, z jakich materiałów korzystałam. Jeżeli chodzi o <clears throat> kolekcję, to tak jak już wspominałam, była to kolekcja Scrap and Me. To jest starsza kolekcja, Nice Moment, bardzo ładna kolekcja, bardzo mi się podoba, ona jest w takich różach, bieli, szarościach, więc piękna kolekcja. Tak. Mam jeszcze jej dosyć sporo, ponieważ kiedyś kupowałam te kolekcje, które mi się bardzo podobały, chciałam mieć po prostu więcej, więc myślę, że jeszcze nie jedną pracę z tej kolekcji zrobię, więc z tej kolekcji korzystałam. Tutaj są takie dodatki do wycięcia, więc też z tych dodatków korzystałam do robienia kompozycji. Korzystałam z takiego papieru złotego, on jest taki matowy, z takimi drobinkami, więc też Wam pokażę, jak go wykorzystałam, też w bardzo podobny sposób jak Asia, więc to by była kolekcja. Wykorzystałam również takie listki na kalce. Tutaj mam takie listeczki, więc też sobie powycinałam, trochę też do kompozycji. Takie mam jeszcze takie bardzo duże, natomiast tych bardzo dużych nie używałam, niekoniecznie mi pasowały do tego zamysłu, więc to jest kolejna rzecz. Album powstał na gotowej bazie, na takiej małej bazie z Eco Scrapbooking 16 na 16, chyba 4 karty. 4 karty. Kraftowy. Wykorzystywałam również te karty Fancy Cards Mintay Papers jako karty maty, więc to. Była mi potrzebna również maska, pasta modelująca, więc sobie tutaj przez maskę wyciskałam, też bardzo podobnie jak Asia.
Wykorzystałam brokacik, taki biały, opalizujący. Wykorzystałam również tutaj takie dekomiksy od Asi Szulik właśnie. One są tutaj z takimi cekinami, więc też to wykorzystywałam. Więc chyba tego Asia nie wykorzystywała, podobnie jak brokatu. I tutaj takich małych też półperełek, więc tego też, z tego co pamiętam, Asia nie korzystała z tego. Wykorzystałam sobie również takie kwiatuszki materiałowe na taśmie, listki papierowe, no i oczywiście moją ulubioną girlandę z perełkami. To one są takie w kolorze takim jasno-różowym. Więc to są materiały, z których korzystałam przy wykonywaniu pracy, a teraz pokażę Wam efekt końcowy. Tak się prezentuje okładeczka, więc tak mówiłam, albumik jest 16 na 16, karty są, chociaż ja nie wiem, czy te albumiki nie są 16,5 na 16,5, spadła mi jedna linijka, ale mam drugą. Tak, one są 16,5 na 16,5, natomiast karty chyba są 16 na 15,5, coś takiego. Więc tak wygląda okładka. Tutaj mamy miejsce na zdjęcie, ono jest podniesione na tekturce. Na tym złotym papierze przyklejonym. Tutaj jest kompozycja. Oczywiście tutaj można zdjęcie wsunąć pod tą kompozycję, więc tak wygląda kompozycja. Tutaj użyłam tych właśnie cekinów od Asi. Natomiast grzbiet i tył to jest po prostu ten materiał, który był obity album. No i zaglądamy do środka. Okładka prezentuje się w ten sposób, że mamy skośną kieszonkę. Tutaj wykorzystywałam te złote paseczki. Asia też je wykorzystywała w swojej pracy właśnie do takiego łączenia też papierów. To bardzo mi się to spodobało, więc chciałam też wykorzystać, więc tutaj wykorzystałam. Mamy skośną kieszonkę, mamy taką matę na zdjęcie. Tutaj wejdą zdjęcia 9 na 13. Tutaj mamy książeczkę. To tak wygląda. Tak, może sobie to zostawię. I mamy tak. O, okej. Pierwsza strona, mamy połączone karty tym złotym paseczkiem. Tutaj mamy te cekinki, tutaj mamy kompozycję z tych listków, z elementów do wycięcia. Tutaj mamy zrobione przez maskę ten wzór i on jest posypany właśnie brokatem, żeby to się tak mieniło, świeciło. O, może coś tam widać, tak? No i tutaj oczywiście możemy sobie zdjęcie dać.
O. I będzie fajnie to wyglądać. W każdej karcie mamy kieszonkę, no i tutaj mamy te karty właśnie Fancy Cards i one są również na zdjęcia, one są na zdjęcia 10 na 15, tak, 10 na 15. Więc mamy w każdym, ok. No i lecimy sobie dalej. Kolejne to są bardzo podobne tak, karty, w zasadzie właśnie jest łączenie dwóch różnych papierów, przedzielone tym złotym papierem, przeciągnięte przez maskę, posypane brokatem, właśnie te ozdobne cekiny. No i tutaj mamy kompozycje większe, mniejsze, natomiast właśnie można sobie zdjęcie zawsze wsunąć pod tą kompozycję, no i będzie w ten sposób wyglądać, jak to będzie zdjęcie, tak? Bo tutaj będzie się zlewać, tak nie będzie widoczne. No, kolejna strona. Ok. Jeżeli chodzi o sam album, to tak naprawdę nie wiem, do kogo on poleci. Póki co go zrobiłam, bo bardzo podobała mi się ta kolekcja, bardzo mi się podobał pomysł Asi, więc stwierdziłam, że zrobię. A co się z albumem stanie, to zobaczymy, tak? Ok. Kolejna. I też mamy tutaj te cekiny. Tutaj mamy w ten sposób. Jedne są większe te kompozycje, drugie są mniejsze. O, delikatnie można podsunąć i przykleić. Bardzo mi się właśnie podoba ten efekt z tym brokatem, takim opalizującym. Oczywiście wszędzie ten brokat jest, no ale to można potem wyczyścić. Taki nadmiar, o, tam gdzie nie potrzeba. Ok, kolejne. Także dosyć prosty, ale bardzo efektowny, wydaje mi się, taki ten album jest. Sam pomysł bardzo fajny, więc myślę, że jak będę miała inne też kolekcje, to też z innych kolekcji też tego typu albumy właśnie layoutowe mogę zrobić, tak? Ok. Jeśli chodzi o ostatnią stronę, to tutaj jest taka strona z tym takim kwiecistym papierem i tutaj w zasadzie tylko mamy te cekiny, ten wzór przez maskę i jak coś, no to tutaj zdjęcie. No i jeżeli chodzi o tutaj stronę okładkową, to jest taka lustrzane odbicie tej tutaj pierwszej.
Tak. O. I też mamy tutaj skośną książeczkę, kieszoneczkę i tutaj mamy książeczkę i taką matę na zdjęcia. Oczywiście zdjęcia można luzem sobie dać, można sobie przykleić na tych matach. Więc myślę, że na kilkanaście zdjęć z jakiejś tam okazji jednego wydarzenia wejdzie. Bardzo fajny album, prosty, ale myślę, że dosyć taki ciekawy. Także tak wygląda kolejna moja praca. Oczywiście dziękuję Wam za uwagę. Jak zawsze zachęcam do komentowania, do subskrypcji kanału i zapraszam na kolejne filmy. Pozdrawiam!